Towarzyski mecz z Estonią był pożegnaniem naszej reprezentacji z polską publicznością przed odlotem na Mistrzostwa Świata. 8 tysięcy kibiców, którzy przybyli w sobotę na stadion Legii w Warszawie, chciało pomachać biało-czerwonym na do widzenia, ale też przekonać się, w jakiej są formie na 17 dni przed meczem z Koreą. Co najbardziej idzie? Trąbki, szaliki, czapki?
Trąbki, trąbki, raczej trąbki, bo chcą się pokazać, że ich widać jest.
Jaki wynik na dziś?
3-1. Nie będzie tak dobrze, bo ja myślę, że 1-0 starczy.
8-0.
8-0, ułańska, może raczej huzarska fantazja. Choć niemal wszyscy wierzyli, że polscy piłkarze po dwóch przegranych meczach towarzyskich z Japonią i Rumunią właśnie z Estonią zagrają o odzyskanie zaufania. Nasi gracze zdawali sobie sprawę, że z Estonią wygrać trzeba, choć niekoniecznie różnicą 8 goli. Czuli przecież w kościach zgrupowanie w Niemczech.
Pojechaliśmy do Niemiec, żeby ostro potrenować. Treningi były dwa razy dziennie. W pierwszej części treningów, w porannych treningach mieliśmy bardzo dużo biegania, czyli trening przede wszystkim siłowy, w drugiej części więcej taktyki. Czujemy się teraz trochę przemęczeni, ale mam nadzieję, że po tych dwóch słabych spotkaniach z Rumunią i z Japonią, no, spróbujemy zagrać dzisiaj troszeczkę lepiej. A to, że jeżeli nawet nie zagramy dobrze, to jeszcze o niczym nie świadczy, bo forma ma przyjść przede wszystkim w Korei.
Zobaczymy Jacka Krzynówka po prawej stronie, jest Paweł Sibik, mamy też jeszcze inne warianty, także myślę, że wielkiego problemu nie ma. No problemem jest Karwan, bo on był tym zawodnikiem podstawowym, był Tomek Iwan wcześniej, później Karwan. Mieliśmy nadzieję również na dojście z Ebiego Smolarka, to wszystko nam się niestety posypało.
Czy jakieś dodatkowe powołanie z pana strony w związku z kontuzją Bartosza Karwana?
Zobaczymy dzisiaj, w przypadku gdyby taka potrzeba zaistniała, to nawet na 24 godziny przed pierwszym meczem jeszcze można wymienić piłkarza.
Przeciwnik optymalny Estonia na dziś?
No ja muszę powiedzieć, że oglądałem Estonię w kilku meczach z kaset, pokonali Rosjan i to zrobiło duże wrażenie. Ja bym powiedział, że na ten okres czasu bardzo dobry przeciwnik, z tego względu, że są to wymagający chłopcy i nasi piłkarze, jeśli nie podejdą do tego meczu ze stuprocentowym zaangażowaniem, to może być trudno.
Tomasz Wałdo.
W Korei również będzie pan śpiewał naszym piłkarzom?
Nie. Nie, dlatego że mam swoje zobowiązania artystyczne, z którymi muszę się wywiązać. Na przykład dzisiaj specjalnie przyleciałem z Francji po to, żeby zaśpiewać tę minutę 45 sekund. Także to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne dla mnie osobiście.
Polska z Estonią spotyka się po raz czwarty w swojej historii, choć ostatni mecz odbył się bardzo dawno, bo 76 lat temu. Pierwsza groźna akcja biało-czerwonych. Marek Koźmiński piłkę łapie. Mart Poom, bramkarz Estonii i angielskiego derby w odpowiedzi goście. Błąd Majdana bez konsekwencji. Majdan zastąpił w wyjściowej jedenastce Jerzego Dudka, który wciąż jeszcze narzeka na bóle w kolanie. W związku z tym trener Engel nie ryzykował, nie wstawił bramkarza Liverpoolu do składu. Świerczewski, Kryszałowicz, Olisadebe nie dochodzi do tego podania. Mogło być groźnie pod bramką Estonii. Wciąż jednak 0-0. A goście wcale nie ograniczali się tylko do obrony własnej bramki, także od czasu do czasu atakowali bramkę Majdana, tym razem na posterunku Jacek Krzynówek. Krzynówek w akcji ofensywnej, on zagrał w wyjściowej jedenastce na prawej pomocy, do przerwy było 0-0. Kogo zabrakło? Może Bartosza Karwana?
To jest trudny moment zawsze przed Mistrzostwami Świata, przed dużą imprezą. Myślę, że to Mariusz się na ten temat może fachowo wypowiedzieć. Zawsze jest taki moment, kiedy nie wiadomo za bardzo, w jakiej jesteśmy dyspozycji, sami tego jesteśmy ciekawi i jest pewien bagaż psychiczny. Ale było parę pięknych akcji, szkoda, że na razie nieskutecznie. Estończycy grają niewdzięcznie, bo stanęli z tyłu i w zasadzie się bronią, próbują czasem skontrować, ale trudno się przedrzeć przez ten niebieski gąszcz. Co ty na to?
No oczywiście się zgadzam właśnie tutaj z kolegą i na nich nie ma żadnej presji po prostu na przeciwnikach, a jednak my chcemy przed własną publicznością się pokazać i na pewno to troszeczkę paraliżuje, ale wydaje mi się, że druga połowa powinna być lepsza i te pierwsze poty wylane i na pewno będzie lepiej.
Tuż po przerwie trener Engel dokonał 6 zmian, 4 kolejne przeprowadził w trakcie drugiej połowy i na lepszą grę biało-czerwonych czekał nie tylko Mariusz Czerkawski, czekali także wszyscy kibice, choć pierwszą groźniejszą akcję przeprowadzili goście, a w 50. minucie Tomasz Kłos trafia w poprzeczkę i to był zwiastun tego, że w drugiej połowie nasi piłkarze grali dużo lepiej niż w pierwszych 45 minutach. W 56. minucie biało-czerwoni rozpoczęli akcję na własnej połowie. Jacek Bąk, daleki przerzut. Piłka przelatuje nad Marcinem Żewłakowem, trafia do Macieja Żurawskiego i piłkarz Wisły strzela gola na 1-0. W swoim dziewiątym występie Maciej Żurawski zdobywa trzeciego gola w reprezentacji Polski.
Po tej bramce Polakom grało się dużo lepiej, zdecydowanie podopieczni Jerzego Engela byli stroną przeważającą. Jacek Krzynówek po wejściu Pawła Sibika przeniósł się z prawej pomocy na lewą. Mógł być gol na 2-0, gdyby Marcin Żewłakow nie pomylił się o ile? O 3, może 4 centymetry. Piłka przeleciała po jego strzale nad bramką Estonii. Najgroźniejsza akcja w drugiej połowie gości. Strzela Urmas Roba, ale broni Adam Matysek, który po przerwie zastąpił Radosława Majdana. Reprezentanci Polski strzelają drugą bramkę, ona jednak nie zostaje uznana. Sędzia Emil Bozinowski z Macedonii uznał, że Maciej Żurawski był na spalonym w momencie podania od Żewłakowa. Na pożegnanie z polską publicznością reprezentacja wygrywa 1-0. Skromnie, ale i takie zwycięstwo zapewne też ucieszyło prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Przed odlotem pożegnanie w niezłych nastrojach.
Osobiście jestem zadowolony z tego spotkania, przede wszystkim ze zwycięstwa. Wspaniała bramka Maćka Żurawskiego i z tego, że wszyscy zawodnicy rzeczywiście włożyli w ten mecz wiele wysiłku, wiele ambicji, kończąc bardzo trudny i ciężki dla nich tydzień, bo pracowali naprawdę solidnie. Zrobiliśmy dużą bazę, dużą podstawę, przede wszystkim fizyczną, do tego, ażeby być dobrze przygotowani do Mistrzostw Świata. Teraz przyjdzie czas na odpoczynek, na świeżość, na elementy szybkościowe, na technikę i oczywiście doskonalenie taktyki. To wszystko będziemy robić już na miejscu w Korei.
Druga połowa lepsza z tego względu właśnie, że ta pierwsza akurat drużyna moim zdaniem zrobiła dobrą robotę dla tych chłopaków, którzy weszli w drugiej połowie i łatwiej po prostu im się grało. Ci zawodnicy byli lekko podmęczeni, że tak powiem, i dlatego tak to łatwo, fajnie wyglądało.
Nie, ja się nie czułem jeszcze bohaterem, są wszyscy zawodnicy, bo każdy coś wnosi do gry, coś pozytywnego, a akurat, że mnie się dzisiaj udało strzelić bramkę, to mogę mieć taką osobistą satysfakcję.
Teraz mamy 2 dni wolnego, rozjeżdżamy się do swoich rodzin, żeby się pożegnać z rodzinami. Oczywiście każdy otrzymał swój plan i to nie jest tak, że nic nie będziemy robić, będziemy leżeć brzuchami do góry. Absolutnie każdy ma swój program i po prostu spotykamy się we wtorek, będziemy mieli trening. I do pierwszego meczu z Koreą jest jeszcze trochę czasu i tą świeżość na pewno złapiemy.
Czuję się coraz lepiej, mam, nie wiem, jeszcze jeden dzień na to, żeby się wykurować i zaczynam normalne treningi już z grupą, także zabrakło mi jednego dnia do tego, żeby dzisiaj zagrać w tym meczu, a kto będzie pierwszym bramkarzem, to zależy od trenera oczywiście.
Po tygodniowym zgrupowaniu ciężkim na pewno będzie to ciężki mecz, bo zawodnicy przepracowali bardzo ciężko, na pewno mają ciężkie nogi i wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo, także myślę, że wszyscy, co blisko drużyny są, to wiedzieli, że nie będzie łatwo.
A kiedy będą lekkie nogi?
No, lekkie, liczymy wszyscy, że będą lekkie nogi na najważniejszych meczach, czyli na Mistrzostwach Świata.
No nie mam jak już.
Jeśli biało-czerwoni powróciliby z Pucharem